Początek naszej działalności to jest oczywiście wspólna rozmowa, że są jakieś zamierzenia, są aspiracje. My też jesteśmy, nasz zespół zarządzający, jesteśmy przedsiębiorcami, stworzyliśmy ileś biznesów, więc dobrze rozumiemy, co napędza przedsiębiorcę. To jest jakby klucz i podstawa w ogóle do dyskusji. Ale potem określamy jakiś przestrzeń, to w takim razie zobaczmy, jak to u Was wygląda, czyli robimy audyt, który pokazuje, jak wyglądają systemy zarządzania w firmie w kontekście właśnie strategii firmy. Potem przystępujemy do ustalenia parametrów, które chcemy osiągnąć. Tak jak w tej pierwszej części, czyli w strategii firma określiła swoje cele biznesowe, tak samo my też określamy nasze cele, nazwijmy to może operacyjne, które generalnie są do osiągnięcia. Potem zaczyna się okres przejmowania obowiązków, czyli podpisujemy z klientem umowę, umowa jest podpisana, jest bardzo jasno zdefiniowane, co będziemy robić, jak będziemy robić, jakie będą efekty.